Państwa. Właśnie tu założono pierwsze biskupstwo w roku dziewięćset sześćdziesiątym ósmym, był cenionym ośrodkiem kultury i edukacji w kraju oraz poza jego granicami. Stolica Wielkopolski i jej mieszkańcy zawsze bezpośrednio uczestniczyli w najtragiczniejszych losach Rzeczypospolitej, tworząc nowoczesną historię Europy. Dzisiaj pamiętamy wiele dat naznaczonych krwią. Jednak świat zapamiętał tylko jedną.
Cieszę się, żeśmy się wszyscy zebrali w tym symbolicznym miejscu, gdzie właśnie Poznań oddał szacunek i honor naszym bohaterom lokalnym. Przedstawiam Wam Jacka Olszewskiego, który jest oficjalnym organizatorem, który nas reprezentuje przed władzami miasta. On oficjalnie Was przywita, a wy, go, a wy przywitajcie jego.
Dziękuję Państwu, dziękuję Państwu bardzo serdecznie. Gromadzimy się pod bramą główną H C P. Z takiej to okazji, gdyż pamiętamy, że dwudziestego ósmego czerwca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku był to pierwszy zryw komunistyczny w państwie polskim i tu po raz pierwszy głośno zaczęto się domagać wolności dla narodu polskiego. Ktoś może zapytać, dlaczego tak daleko jesteśmy od głównego czoła marszu? To dla wytrwałych, to dla tych wytrwałych, którzy tu właśnie, tak jak ci ludzie w pięćdziesiątym szóstym roku pierwsi wyszli na ulicę, tak my tu też jesteśmy pierwsi i jako pierwsi w stolicy Wielkopolski organizujemy ten marsz. Pierwszy raz udało nam się zgłosić zgromadzenie, jakim jest Marsz Niepodległości. Już nie tylko Warszawa, nie tylko Wrocław, inne miasta dołączają. Mam nadzieję, że w przyszłości to będzie zgromadzenie publiczne, dlatego, po, dlatego że Polacy, nie tylko zresztą Polacy, bo jak widzimy inne narody, potrzebują niepodległości i wolności. A któż, jak nie Polska, pokazuje te trendy, jak tą wolność, o tą wolność dbać, jak o nią walczyć, jak ją pielęgnować. Któż w historii świata nie doświadczył tylu boleści, tyle trudu po to, żeby tę wolność wywalczyć. Złożymy kwiaty teraz na pamiątkę tych wydarzeń dwudziestego ósmego czerwca i udamy się chodnikiem. No nie jest aż tak dużo w tej chwili, więc myślę, że nie będziemy tamować ruchu. Przejdziemy się chodnikiem, gdzie na rynku Wawelskim do, dołączymy do głównej grupy i tam rozpoczniemy marsz. Natomiast ja zgromadzenie uważam za rozpoczęte.
Także teraz bardzo Was proszę, abyśmy się ułożyli przy tym pomniku vis-a-vis, yy, oddając należny sposób honor i szacunek naszym przodkom. Poznań ma we krwi wolność.
Szanowni rodacy, teraz się ułożymy w czoło marszu, które ma na celu dojść do, na wysokość rynku Wielkiego. Tam czeka na nas kolejna grupa, skąd ruszymy czołem wspólnym w kierunku pomnika Powstańców Wielkopolskich.